Dobry wieczór, dzieci. Wysłuchajcie wiersza Marcina Brykczyńskiego pod tytułem Czerwiec. Pan czerwiec wcześnie się budzi i dzień ma najdłuższy w roku. Pan czerwiec bardzo się trudzi od świtu aż do zmroku. Musi zadbać o groszki i róże, w jego rękach wszystko rozkwita. Wszystko pędem pnie się ku górze, by więcej światła schwytać. W każdym gnieździe kwilą pisklęta, w słońcu miga tysiąc motyli. Tyle rzeczy trzeba spamiętać, że pan czerwiec czasem się myli. Siada sobie na leśnej polanie, drzewa stroi w zieleń bogatą i choć rano jadł z wiosną śniadanie, na kolację zaprasza go lato. Dobranoc.